Cześć, jestem Magda i witam Was w kolejnym filmie na moim książkowym kanale. Dzisiaj pogadamy sobie troszeczkę o moich czytelniczych planach do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ale żeby było ciekawie, będą to w większości, zdecydowanej większości, tylko i wyłącznie książki, które mam na moich półkach, więc pobawimy się w takie typowanie, jaka część mojej biblioteczki powinna zostać przeczytana jeszcze do końca tego roku. I tutaj mogę Wam zaznaczyć, że o ile ja raczej nie lubię, nie robię T B R-ów, bo po prostu się ich nie trzymam i czytam to, na co mam ochotę i to wychodzi ze mnie tak po prostu naturalnie, tak w tym przypadku myślę, że te moje czytelnicze plany są bardzo stabilne i to są rzeczy, które ja faktycznie chciałabym przeczytać, które mam w planach przeczytać, bo słuchajcie, dla mnie koniec roku to jest taki troszeczkę wyjątkowy czas. Ja wiem, że tak naprawdę koniec roku i początek roku niczego wielkiego nie zmieniają i po prostu, e, to jest pewien etap, zmiana daty i tak naprawdę nic się takiego nie dzieje, ale dla mnie koniec roku to jest też takie troszeczkę zaczynanie różnych rzeczy od nowa i o ile ja na przykład, e, korzystam z Reading Journala i na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok robiłam ten Reading Journal taki już bardziej, powiedzmy, reading journalowy. Wcześniej ja po prostu zapisywałam przeczytane książki, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, mm, Reading Journal wyglądał już troszeczkę inaczej i troszeczkę więcej rzeczy po prostu tutaj zapisywałam, mm, więcej list robiłam, więcej informacji o książkach i tak dalej, więc, e, tutaj mam też na przykład listę książek z mojej biblioteczki, które chciałabym przeczytać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a raczej taki challenge, przeczytaj książki ze swojej biblioteczki challenge. I spojrzałam sobie na tę listę i kilka rzeczy z tej listy też sobie jeszcze wybrałam, żeby zaznaczyć więcej niż cztery tytuły, które mam na, na ten moment. E, lista wygląda tak. Mamy, no jak widzicie, praktycznie dwie strony tytułów książek. Wszystkie są oczywiście z mojej biblioteczki i to nie są wszystkie nieprzeczytane książki, żeby nie było, to są po prostu wybrane przeze mnie na początku tego roku. E, z nich wszystkich przeczytałam cztery, więc jest kiepściutko, ale no tak jak mówiłam, to nie jest tak, że ja po prostu zwracam na to jakąś super szczególną uwagę. Ja lubię sobie odznaczać i lubię mieć taką inspirację, ale nie jest to coś, czego ja się bardzo sztywno trzymam i nie jest coś, co ja muszę zrobić. Ja nie mam w sobie czegoś takiego, że ja muszę, po prostu lubię mieć inspirację. Więc kilka książek, e, z tego, z tej listy też wybrałam i chyba brakuje mi jednej, którą chciałam. Tak, ja sobie już To jest też tak, że ja po prostu na początku roku, kiedy prawdopodobnie będę sobie robiła ten reading journal na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, zrobię taki sam challenge i po prostu wybiorę pewnie inne książki, ale dobrze będzie się rozliczyć z tego, co było na mojej półce, co na mojej półce zostało nieprzeczytane, co chciałam przeczytać, a czego jednak nie przeczytałam i odpowiedzieć sobie też na pytanie dlaczego, bo może okaże się, że po prostu są na tych półkach książki, których ja tak naprawdę wcale nie chcę czytać. Ale pomyślimy o tym pod koniec roku. Tymczasem zobaczymy, co ja tak naprawdę chcę przeczytać jeszcze w tym roku. Zaczynamy nie od mojej półki. To są te dwa wyjątki, o których mówiłam. Książki, które nie są z moich półek, a które na pewno przeczytam. To są książki z biblioteki. Mamy tutaj Słabsi, Chwilę. O żadnej z nich jakoś super dużo nie wiem, więc Wam nic nie powiem. Ja po prostu tę bardzo długo chciałam przeczytać, miałam ją gdzieś na półce na Legimi, chciałam ją przeczytać w e-booku sobie. Zobaczyłam, że jest w bibliotece, więc stwierdziłam, że dobra, weźmy ją i przeczytajmy tak sobie normalnie w papierze, więc ona u mnie jest. A ta książka była mi polecana i pomyślałam sobie, że to jest chyba coś, czego ja potrzebuję. Bo wydaje mi się, że to jest książka, która mnie wprawi w taki bardziej melancholijny nastrój i troszeczkę takich książek mi brakuje. Chciałabym ją przeczytać no jak, jak najszybciej. Myślę, że ona jest nawet w takiej pierwszej kolejności książek, które ja po prostu chcę przeczytać. Ale tak, mamy dwie książki z biblioteki, jedyne, które nie są z mojej półki. Cała reszta już jest z mojej półeczki. Najmniejsza i najskromniejsza rzecz z tego stosiku, najmniejsza formatowo, Ernest Hemingway, Słońce też wschodzi. Ta książka ma przepiękny tytuł i ona za mną chodzi, odkąd ja po prostu tę książkę dostałam do moich rąk. To jest książka, którą prawdopodobnie skądś wygrzebałam, z jakiegoś pudła na strychu, albo dostałam ją niechcianą. W każdym razie na pewno była to książka za darmo, którą po prostu gdzieś tam zdobyłam. Przepiękna jest. Ja chciałam ją przeczytać też przede wszystkim dlatego, że ja mam bardzo nikłą relację z Ernestem Hemingwayem i ja Ernesta Hemingwaya nie znam za dobrze, a wydaje mi się, że może to być autor, który mi się po prostu spodoba i chciałabym to sprawdzić. Słońce też wschodzi jest tutaj taką moją drobinką, jeżeli chodzi o Hemingwaya, bo mam też Komu bije dzwon, ale no on jest grubszy i mam go też w B N C, Więc format jest taki nie na każdy czas, więc stwierdziłam, że Słońce też wschodzi i może być super jak na takie szybkie poznanie autora. Z nowszych rzeczy mam tutaj Mariusza Szczygła i jego książkę Nie ma. Nie ma, czyli zwycięzca Nagrody Nike. Ja a propos Nagrody Nike mam też, słuchajcie, taką listę, dlatego że Nagroda Nike to jest taka nagroda, e, którą ja gdzieś tam lubię śledzić i mam tutaj taką listę książek nagrody, z Nagrody mm, Literackiej Nike w ogóle. Tu mam od początku, czyli od dziewięćdziesiątego siódmego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeszcze nie uzupełniłam sobie, kto zwyciężył w tym roku. Mariusz Szczygieł czytałam, tego akurat nie, a jestem ciekawa, jak mi się to spodoba, bo mm, Szczygieł, którego czytałam, podobał mi się, ale nie zapadł mi w pamięci. I mam nadzieję, że ten Szczygieł zapadnie mi w pamięci bardziej i bardziej mi się spodoba, a ta książka bardzo długo już leży na mojej półce, więc chciałabym po prostu ją poznać i dzięki temu przeczytam też po prostu kolejną osobę, która ym, zdobyła Nagrodę Literacką Nike, a jak mówiłam, to gdzieś tam we mnie siedzi i lubię książki związane z tą nagrodą po prostu czytać. Drugą, jeśli chodzi o literacką Nagrodę Nike, są Bieguni Olgi Tokarczuk. Tej Tokarczuk nie czytałam. Ona jest klocem. Tutaj trzeba przyznać, że ona jest klocem, dlatego się troszeczkę wahałam, czy brać tę książkę jako taki mój T B R na, na zakończenie roku, ale stwierdziłam, że znając Olgę Tokarczuk, to Bieguni mogą być rzeczą, która, którą mi będzie się czytało bardzo szybko. Troszeczkę na to liczę i nie mogę się doczekać, kiedy poznam ten tytuł, bo z Olgą Tokarczuk moja relacja jest taka bardzo nierówna. Są rzeczy Olgi Tokarczuk, które ja wprost uwielbiam i bardzo lubię i do nich wracać, i lubię o nich sobie przypominać i pamiętam, że ich lektura sprawiła mi bardzo dużo przyjemności albo wywołała we mnie dużo refleksji i myśli, ale to też właśnie tak w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ale nie ukrywam, że są też rzeczy Olgi Tokarczuk, które nie bardzo przypadają mi do gustu i do których nie chcę wracać, ale słuchajcie, nie ma chyba czegoś takiego, że uwielbia się absolutnie wszystkie książki jednego autora. To jest chyba niemożliwe, bo o ile na przykład ja powiem, że uwielbiam Murakamiego, uwielbiam Joannę Bator, to nie jest tak, że absolutnie każda książka Joanny Bator czy każda książka Murakamiego to jest moje top jeden i Uważam, że wszystkie są na równym poziomie, bo nie, jedne podobają się bardziej, drugie mniej. Dlatego chcę przeczytać Biegunów, bo chcę się dowiedzieć, jak ta książka spodoba się mi. A z rzeczy odrobinkę starszych, mamy takie dwie starsze w sumie, to zaraz Wam tę drugą też pokażę. Tutaj mamy Dygata. Dygata już na tym kanale czytałam i zrobiłam o tej książce właśnie Stanisława Dygata, zrobiłam stare dobre książki, taką moją serię filmów i nie ukrywam, że ta książka też mnie kusi, żeby zrobić taki odcinek, ale nie chciałabym powielać autora, czyli Dygata, ale myślę, że ta druga książka może będzie troszeczkę lepszą propozycją i, i inną bardziej niż właśnie ten Dygat. Tu mamy Disneyland. To jest po prostu Stanisław Dygat. I ja uwielbiam język Dygata, uwielbiam e, sposób kreowania świata. W Dygacie można znaleźć taką nostalgiczność, którą ja lubię i chyba łatwo się domyślić, że ja ją lubię. No, jest to rzecz, e, która też czeka długo. Chciałabym ją przeczytać bardzo. Powstrzymuje mnie chyba tylko i wyłącznie to, że mam też dużo innych starszych autorów i starszych książek, których jeszcze nie przeczytałam, a Dygata czytałam jakiś czas temu Pożegnania, więc po prostu chciałabym jeszcze coś innego nadrobić, zanim przeczytam właśnie Disneyland, ale może zdarzy się to w tym roku, kto wie. Moje myśli ostatnio uciekają same z siebie, słuchajcie, naprawdę. One to robią same z siebie. Ja czasem po prostu e, łapię się na tym, że po prostu myślę o tym tytule, o tej książce, chociaż jej nie czytałam. To jest Kazimierz Brandys, Listy do pani Z. E, to są, z tego co wiem, to są fikcyjne listy, ale mam nadzieję, że to są listy, które dużo mi powiedzą na przykład o rzeczywistości. One byłyby świetne do październikowego tematu akcji Jesieni Prozy Polskiej, dlatego że tutaj mamy właśnie te lata P R L u i no, może to być bardzo ciekawa rzecz. Tym bardziej, że na pewno wiecie, bo ja Wam też mówiłam już o tym, że Kazimierz Brandys to jest taki autor, którego ja prozę bardzo lubię. To jest ta proza dawna, ale no już powojenna, ale jednak te tematy wojenne bardzo są widoczne w jego prozie, dlatego ja też bardzo je lubię. Są bardzo klimatyczne, ale starsze. Tutaj trzeba przyznać, że to jest jednak starszy język i to musicie o tym wiedzieć. Listy do pani Z to jest coś mniej znanego, ale myślę, że jest warte poznania i bardzo chciałabym to zrobić bardzo szybko. I słuchajcie, przechodzimy do takich rzeczy w miarę nowych. Z tego co widzę, zostały mi cztery książeczki. E, tutaj mamy Magdalenę Tulli, Włoskie szpilki. No Tulli to wiecie, ja czytałam e, Tulli Szum Szum podobał mi się. Włoskie szpilki. Słyszałam, że są bardzo dobre i słyszałam, że włoskie szpilki y, są przez wielu ludzi uważane za tę y, najlepszą książkę Magdaleny Tuli, więc mam nadzieję, że mi też się spodoba. Tym bardziej, że dosyć już też czeka na przeczytanie i mam ją w swojej pamięci, dlatego że pamiętam, jakie wrażenie zrobiła, zrobił na mnie Szum i wiem, że to jest taka, taki rodzaj prozy polskiej, który ja lubię, a przez to, że listopad akcji Jesień Prozy Polskiej to są tytuły raczej z literatury najnowszej, to myślę sobie o tej Tuli i myślę sobie, żeby właśnie coś takiego po prostu sobie w ramach tej akcji przeczytać, tym bardziej, że to jest rzecz króciuteńka i też są tutaj tematy wojenne, ale to jest postpamięć, więc tutaj mamy już pamięć kolejnego pokolenia. Mam nadzieję, że będzie to rzecz, która sprawi, że będę żałowała, że tak długo zwlekałam z jej przeczytaniem. I coś, co też pokazywałam w ramach takiego T B R do T B R-u do akcji, ponieważ mamy tutaj czas wolny w P R L-u. To jest taki reportaż, w nim jest całe mnóstwo zdjęć, ale to jest właśnie reportaż o P R L-u. Współczesna książka, ale o czasach. Więc ja go sobie tutaj zaliczyła do tego P R L-u właśnie i bardzo mnie to fascynuje. Słuchajcie, czytanie książek osadzonych w P R L-u sprawia mi czasem nawet większą frajdę niż czytanie książek osadzonych w dziewiętnastym wieku lub w dwudziestoleciu międzywojennym albo w czasie samej drugiej wojny światowej. P R L ma świetny klimat. Jakby książki, których akcja dzieje się w P R L-u, uważam, że są naprawdę wspaniałe klimatycznie, jeżeli autorowi udało się to po prostu zrobić, ale tutaj liczę na to, że ja po prostu dostanę, to nie jest fabularna rzecz, ale liczę na to, że będę się z tym po prostu wspaniale bawiła i mam nadzieję, że przeczytam to szybko, w sensie, że szybko po to sięgnę, bo wydaje mi się, że to przeczytam naprawdę bardzo szybko. Zresztą, no widzicie, całe mnóstwo zdjęć i ich też jestem bardzo ciekawa. A na koniec, słuchajcie, zostały mi dwa reready. I nie wiem, czy powinnam się tłumaczyć, chyba nie chcę się tłumaczyć, po prostu pokażę Wam, o jakie książki chodzi. Jedną z nich, jedna z nich nie będzie dla Was na pewno zaskoczeniem, chociaż zastanawiam się, czy nadal e, pozostaję przy tej książce, czy jednak nie chciałabym zrobić rereadu innego tytułu.
Ale może się też zdarzyć, że przeczytam zupełnie nową książkę, której jeszcze nie przeczytałam, jeśli chodzi o tego autora. Słuchajcie, mam tutaj Harukiego Murakamiego. Tutaj mam akurat pierwszą część trylogii tysiąc Q osiemdziesiąt cztery, jeden Q osiemdziesiąt cztery, zależy, słuchajcie, jak wy sami to wymawiacie. Pewnie powinnam mówić jeden, bo mamy tylko ichi. Zastanowię się nad tym później. Pierwsza część trylogii, bo słuchajcie, zrobienie rereadu tej trylogii chodzi ze mną od bardzo długiego czasu. Po tym jak przeczytałam, jak kupiłam sobie tę część, tę, tę pierwszą część w tym starym wydaniu, to chodzi za mną po prostu reread, ale potem się okazało, że wychodzi wznowienie, więc jak już zobaczyłam to wznowienie, to już wiedziałam, że hej, przeczytasz tę trylogię szybciej, bo ja muszę ją przeczytać w nowym wydaniu. Ale chodzi za mną też bardzo reread Norwegian Wood Murakamiego, więc tutaj się bardzo waham. Plus wyszła już nowa książka Murakamiego i jeżeli tak się zdarzy, a mam nadzieję, że tak się zdarzy, że dostanę na urodziny tę nową książkę Murakamiego, to może jednak przeczytam najpierw nową, więc chciałam Wam powiedzieć, że tu do końca roku planuję jakiegoś Murakamiego. Możliwe, że to będzie reread albo tego, albo czegoś innego, albo zupełnie nowa książka. W każdym razie Murakami będzie jeszcze w tym roku na pewno. I reread książki, której się tutaj nie spodziewacie, gwarantuję Wam, słuchajcie, to jest Begin Again. Czy ja się muszę tłumaczyć? Właśnie ja bym się nie chciała tłumaczyć. I nie wiem, mogłabym nazwać tę książkę Guilty Pleasure, ale z drugiej strony czemu mam y, mówić Guilty Pleasure, jeżeli ja wcale się nie czuję winna, że ja to lubię. E, słuchajcie, ja mam wielki sentyment do prozy Mony Caster. I o ile trylogia Save Maxton Hall w każdym razie, yy, trylogia mi się podobała. Trylogię przeczytałam jako pierwszą i dlatego później sięgnęłam po te książki, spodziewając się czegoś zupełnie innego, dlatego byłam bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona. No i słuchajcie, tutaj podobało mi się to, że ja czytałam te książki na studiach, a one są o studentach. I poczułam się tak bardzo, jakoś tak blisko bohaterów, że Bardzo dobrze ich rozumiałam. Miałam wrażenie, że to wszystko, co się u nich dzieje, jest takie bliskie tak naprawdę. Jakby te rozterki, wybory, to, co się dzieje, wiadomo, nie wszystko, ale były rzeczy, które naprawdę były bliskie i po prostu dobrze było mi w tym świecie i w tych historiach, tym bardziej, że mam tutaj pięć części i każda z nich to jest jakby perspektywa innej pary, to znaczy my patrzymy na inną parę, ale ona cały czas należy do jakby tej samej grupki znajomych, przyjaciół. Więc to jest bardzo fajne, bo przejawiają się tutaj wszyscy, ale zawsze jest uwaga skupiona na konkretnych dwóch, więc to jest bardzo fajne. Pokazuję pierwszy tom, dlatego że przeczytałabym sobie od początku po prostu, od tego pierwszego tomu. Ostatniego nie mam w domu, ostatniego nie kupiłam, dlatego że ten piąty już mi się aż tak nie podobał. Para, która była opisywana w tym piątym tomie, nie interesowała mnie tak bardzo. Uważam, że nie była aż tak bardzo związana z tymi wszystkimi innymi bohaterami, dlatego stwierdziłam, że nie kupuję. Zostawiam sobie tylko te cztery i chciałabym zrobić read chociażby tej, tej pierwszej, bo wiem, jakie to było dla mnie przyjemne, kiedy ja to czytałam i czytałam to w takim dosyć trudnym okresie, takim trudnym i emocjonalnie, i fizycznie, i w ogóle no było, wtedy miałam no ciężko po prostu. I czytałam te książki sobie wieczorami i gdzieś tam, wiecie, myślałam o nich i one bardzo mi pomagały przetrwać. Pomagały mi w zasadzie, pomagała mi myśl, że ja wrócę do domu i będę mogła znowu się zatopić w tej książce i znowu czytać i czytać. I czytałam je bardzo szybko, ja je wręcz pochłaniałam, bo bardzo ich potrzebowałam, więc zobaczymy, jak będzie teraz, ale mam nadzieję, że to będzie takie całkiem, całkiem przyjemne spotkanie, bo słuchajcie, dlaczego nie? Jakby książki, które Wam pokazałam, w większości prawdopodobnie poza czasem wolnym w P R L-u, to są raczej ciężkie rzeczy, więc jedna na rozluźnienie to jest tak naprawdę nic. I fajnie będzie do niej wrócić. Tak sobie myślę o niej i naprawdę czuję, że fajnie będzie do niej wrócić i myślę, że zrobię to już po moim spotkaniu literackim o wampirach, kiedy już zejdzie ze mnie to wszystko, jakiś tam stres, powinności wszystkie moje, to wszystko ze mnie zejdzie i no spokojnie pochłoniemy sobie znowu Begin Again i, i będzie po prostu fajnie. Więc słuchajcie, to są wszystkie książki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście książek, które jeszcze planuję przeczytać w tym roku.
No, czy mi się to uda? Kiedy teraz o tym myślę, myślę, że to jest nierealne, ale wiecie, ja się też nie spinam, ja tam, ja nie jestem osobą, która jak sobie założy, tak musi być. Przynajmniej nie jeśli chodzi o książki, jakby T B R traktuję naprawdę na luzie. Pokazałam Wam książki, które myślę, że przeczytam jeszcze w tym roku. Jeżeli nie wszystkie, to część z nich, bo to są książki, które faktycznie ja najbardziej chcę przeczytać. Z tych wszystkich, które, na które patrzę, te książki najbardziej chcę przeczytać i mówimy tutaj o książkach, które ja mam na mojej półce. Nie mówię o tym, co gdzieś tam chciałabym jeszcze przeczytać jako e-book czy wysłuchać audiobooku, bo to są inne rzeczy, plus nie myślę też o książkach, które mam rozpoczęte i które po prostu na pewno jeszcze skończę, a kilka też ich jest. Nie liczę ich dlatego, że po prostu to jest pewniak, pewniak, że ja tamte skończę, a tutaj mamy takie, wiecie, mm, mamy nie wiadomo tak naprawdę, chociaż mówię, no chcę je przeczytać, więc myślę, że, że możemy zaufać mi i, i uwierzyć, że przynajmniej część z nich po prostu będzie przeczytana i będę mogła Wam o którejś z nich opowiedzieć o, w niektórych podsumowaniach miesiąca po prostu. No i myślę, że dzięki temu ja też trochę bardziej się zepnę, jeśli chodzi o planowanie mojego reading journala na kolejny rok i myślę, że z planowania takich rzeczy, czyli z planowania tego reading journala, robienia go, jak on w ogóle będzie wyglądał i jakie książki znajdą się na takim spisie książek do przeczytania w przyszłym roku, myślę, że w tym roku już um, zacznę to planować i Wy też będziecie o tym wiedzieć, zobaczycie, jakie książki ja planowałam sobie przeczytać. I na koniec zrobimy sobie po prostu jakąś taką konfrontację. Myślę, że w tym roku jeszcze nie, dlatego że w tym roku to wszystko było jeszcze zupełnie na innych zasadach robione. To też był pierwszy raz, kiedy faktycznie robiłam taki plan na cały rok, jeśli chodzi o książki, więc zostawię to po prostu dla siebie, a my będziemy planować i będziemy się ze mną rozliczać w przyszłości. Dajcie znać, jakie książki Wy planujecie przeczytać do końca roku. Nie wiem, napiszcie tylko dwie książki, które na sto procent przeczytacie, ale nie są to książki, które macie rozpoczęte, tylko książki, które zaczniecie od zera w jakimś czasie do końca tego roku i na pewno je po prostu zamierzacie przeczytać. A jeżeli czytaliście którąś z tych książek, oczywiście dajcie mi też znać, bo bardzo ciekawi mnie, czy po prostu jeszcze jest też ktoś, kto którąś z nich czytał i jaką ma o niej opinię po prostu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za to, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!